Halo, halo, siema, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, moi drodzy. Po długiej dość przerwie na moim kanale, chyba jeszcze nigdy nie było tak długiej przerwy na tym kanale, także przepraszam was za to, ale od razu się muszę usprawiedliwić. Uwaga, teraz czas na usprawiedliwienie. Łyczek kawki, sekundka. Ah, pyszna. No to tak. Nie będę wam owijał w bawełnę po prostu, no nie? Troszeczkę mi się nie chciało, to była jedna. Dwa. Piszę maturę w tym roku, także przydałoby się jakoś dobrze napisać, dlatego też, no wiecie, średnio z czasem. No i też było brak chęci, ale wracamy po dłuższej przerwie z nową energią i w ogóle. I będzie fajnie. Także zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę, subskrypcji na tym kanale i napisania jakiegoś fajnego komentarzyka, że na przykład powrót. O, powrót! I przypnę wam wszystkim serduszko, którzy to napiszecie. Także już bez zbędnego gadania przechodzimy sobie do odcineczka, moi drodzy. Tutaj musimy sprawdzić na Łysej Krainie, jak tutaj wszystko wygląda. Moi drodzy, weźmiemy sobie jakieś mięsko, bo musimy nakarmić pieski, ponieważ one po tej dłuższej przerwie, one mogą tutaj być głodne. Dzisiaj jesteśmy sami na serwerze, także nakarmmy wszystkie pieski, mniam, mniam, super, wszystko, tu Czesiek, Zbyniek, kurczę ten, Męcimir, no i takie inne. Dobra, moi drodzy, idziemy sprawdzić, co tutaj się stało. Co tutaj mamy? Nic tutaj. Tutaj widzę, że jest głowa pandy, także możecie wiedzieć, kogo to jest sprawka. Pana Rybola. To już zauważyłem, bo to już było zauważalne, to nie będę ten ukrywał. Tutaj, co tutaj się jeszcze pozmieniało, bo na pewno tutaj się dużo rzeczy, moi drodzy, pozmieniało. Trzeba zobaczyć, najchętniej bym się przeleciał. Oho, wieża jakaś jest, jest wieża, moi drodzy. Idziemy zbejrzeć, co to jest. Tutaj nie wiem, co tutaj... Powiem tak, ja, ani mnie, ani Mateusza przez cały 10 dni, o ile nie nagrywaliśmy, nie byliśmy na tym serwerze ani razu. Sekundka, zjemy sobie chlebek, nie będziemy pieskom podżerać mięska. To chyba Mateusz wybudował, ale nie pamiętam właśnie, co to jest w ogóle. Aha, nie, nic ciekawego, okej. Super. Aha, takie coś, okej. Dobra, nieważne. Moi drodzy, idziemy zobaczyć wieżę, jak tutaj wygląda. Coś tutaj się zmieniło. Lisy są wszystkie. O, lisy trzeba nakarmić, bo one też tutaj będą głodować. Gdzie tutaj mamy? Ała! Moi drodzy, liski! Chodź tu! Chodź tu, Męcisław, Męcisław! Stój! O cholera jasna. Chodź tu, dzieci musicie zrobić. Nie, wstoń, wstoń! Cholero jedna ty. Gdzie tu jest kolejny? Ten spi, drzymie. Tu coś jest, tu nie... A tu jest takie przejście było? Jo, dupia. Co, jak to tutaj... Dobra, dobra, stójcie! Stop! Basia i Czesiek. Stój, stój Czesław! Kurczę, zasadziłem ją. O ty. A jakie one są... O, dobra, są dwa małe, moi drodzy. Expo sobie zbierzemy. Dobra, wystarczy, wystarczy, bo one tutaj za chwilę będą się lęgły jak...
Jak nie wiem co, jak chore by były. Dobra, moi drodzy, gryzę chlebka, łyczek kawki i lecimy dalej. Przechodzimy tutaj do głównej atrakcji, moi drodzy. Zobaczmy, jak tutaj to... Tutaj w ogóle zamek musimy dokończyć, moi drodzy, ale brak czasu i materiałów, także jeszcze odcinki musimy nagrywać, także tak sobie go będziemy powolutku budować. Co to jest? Ja tutaj chyba zombie słyszę. Tutaj mamy taką wieżę. Ty! Co to jest? Dobra, moi drodzy, chyba tam pójdziemy za chwilę zbejrzeć, co to jest. Ale tu fajnie wygląda nawet. Takie liany, kurczę, no. Ale weźmy tutaj sobie na samą górę, zobaczmy. A obstawiam, że to Rybol, że to budował. Zobaczymy zaraz. Tutaj mamy craftinga, tutaj jakieś tak mało miejsca, tutaj mamy taką wieżę. Ale kurde, to mnie zaciekawiło. Mamy tu coś jeszcze w okolicy? Nic tu chyba więcej nie ma, ale... Tam się coś pali. Co to jest? Moi drodzy, dobra, za chwilę tam idziemy zobaczyć, co tutaj jeszcze. Dobrze, tutaj w sumie to wybudował Rybol, mamy tutaj takie... Możemy zbejrzeć, co tutaj się dzieje dookoła. Wszędzie, moi drodzy. Co tutaj mamy? Nic tutaj chyba się więcej nie zmieniło. Wiem, co musimy iść zobaczyć. Moi drodzy, idziemy na pewno do Szczypsona zobaczyć. Kurde, wiadra sobie nie wziąłem. Myślicie, że tu się zabije, jak spadnę? Lecimy. Nie, nie zabiję się. A, bo ja mam chyba powolne opadanie, albo mam ten, no, odporność na upadki. Tak, jedzcie sobie tutaj. A, nie mięso, chleb. Idziemy zobaczyć, jak tam ten straszny stwór od Herobrine'a, co jest u Filipa w wiosce. O, witam pana. Witam. Chodź tu. Chodź, chodź do mnie, chodź. Tak cię prasnę. Ty, czemu mi się przełączyło? Co jest? Gdzie ty jesteś? Chodź tu, dawaj perłę. Dawaj ją. Tu jest, tu jest. One tak zawsze ryczą. Dobra, moi drodzy, jak mamy perłę, to mamy perłę i tyle. <laughs> Dobra. Moi drodzy, co tam w ogóle u was słychać? Możecie też sobie napisać w komentarzu, nie wiem, czy jakąś lekcję jeszcze macie, czy coś. Wiecie, jak jest. Dobra, idziemy do Filipa sprawdzić. Tutaj w ogóle wszyscy żyją. Ty, Wiesław, żyjesz. Wszystko w porządku u ciebie? Tak? Dobra, dobra. Dzięki. U mnie też wszystko w porządku, trzymaj się. Tutaj. Mirek. Aha, Mirka nie ma, Mirka nie ma. Mirek chyba na łowy poszedł. Mirek? Albo tu jest Mirek? Miruś! Albo go coś zeżrało. Miruś! Mirek! Nie ma Mirka. No dobra, trudno. Będzie kolejny Mirek najwyżej. Albo się znajdzie. Cóż tu się stało? Jakiś chyba ten wybuchnął. Jak on się nazywał? Tu, co to tutaj mamy? A ja wiem, tędy się nie przechodzi, moi drodzy, jak coś, bo tutaj takie paszcze. No możecie sobie zobaczyć u mnie albo u Mateusza to był odcinek. U Mateusza to był odcinek, takie paszcze tam są i tędy się przechodzi. Tędy nie gryzie? No wejdziemy tutaj tędy. Sobie, hop.
Tutaj nie gryzie. Dobra, zamkniemy to od razu, żeby nie było, że tutaj byliśmy. Sprawdźmy, czy tutaj się coś zmieniło. Tutaj ta kula się unosi dalej. Okej. Nic się chyba nie zmieniło. My byliśmy z Mateuszem nam w środku, ale nie wiem, nie, dzisiaj to nie jest czas na wyprawę, moi drodzy. Dzisiaj nie, dzisiaj nie. Może następnym razem zobaczymy, czy coś się zmieniło w środku, ale tutaj z zewnątrz widzę, że nic się w sumie nie zmieniło. To wcale ta łysa kraina tak się bardzo nie zmieniła. Dobra, spróbujemy, moi drodzy, tędy wyjść, może nas nic nie bajsnie. Zobaczymy zaraz, zobaczymy. Ja się nie boję! Dobra, nic nie było. Chyba że przeskoczyłem pod tym, tak wiecie, jak dajesz spację, to szybciej biegniesz. Może temu nas tutaj nie chwyciło to. Tutaj też dziura, matko boska. A ty co? Co tam u ciebie, Golumie? Jak on się nazywał? Zbyszek? Zbyszek! Trzeba żelazo Zbyszkowi przynieść, bo tutaj widzę już troszkę jest poharatany po bataliach ciężkich. On tutaj ma najgorzej, bo tutaj jest blisko Herobrine, to jest pełno mobów. No spokojnie, przyniosę ci żelazo kiedyś, przyjacielu drogi. A Mirek? Mirek wrócił? Nie, nie ma Mirusia. Może tu jest, na dole. A, coś go zeżrało pewnie. Dobra, ale ważne, że Czesiek jest, Czesław. Czesław jest. Tutaj mamy wszystko. Tutaj nic się nie pojawiło nowego, nic. Dobra, moi drodzy. Lecimy. Teraz czas na kulminacyjny moment. Idziemy zobaczyć, co to tam było. Idziemy zobaczyć. Moment, zbroję mam. Wszystko mam. Dobra, weźmiemy sobie perełką, cię tam ciepniemy, zobaczymy. Tylko moment, czy tam jest dziura przez mur, gdzie my się możemy dostać? Ała. W ogóle ciekawe jest to... O, tu jest, dobra, przejście. Zaraz, zaraz zbejrzymy, co to tam jest. Zaraz zobaczymy, dobra. Ogień. Lecimy, moi drodzy. Ja mam jeszcze tą szybkość, co bekon nasz daje. On tak daleko łapie? Moment, gdzie się włączało te... Dobra, nieważne. Nie mamy już umiejętności, super. Dobra, moi drodzy, idziemy zobaczyć, co to jest. Idziemy, podejdziemy pod to, zobaczymy. Mam nadzieję, że nic mnie nie zeżre. Że nic mnie nie zeżre. Hop, hop. Tutaj popisałem się tutaj umiejętnościami parkurowymi. O pieruna, tu jakieś skrzynki są. Weźmy sobie wyżej. Czy tam nikogo nie ma? Wiecie co, moi drodzy? Ja mam pomysł. Może jutro to tutaj sprawdzimy, dobra? Co wy na to? Dzisiaj sobie odpuścimy, widzimy to z bliska, jak to wygląda. A co tam się paliło? Aha, kominek chyba to jest. Nad portalem jakiś. Kurde, tutaj barany, owce, inne lisy, koty, jenoty, kury, kaczki, wielbłądy i takie inne. Dobra, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcineczka. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Przypomnę jeszcze raz o zostawieniu łapeczki w górę, subskrypcji, łapeczki, subskrypcji, komentarza i wbicia na mojego Instagrama, link jest w opisie. Bardzo serdecznie was tam zapraszam. Jutro pójdziemy tam do tego, zobaczymy, co to jest. Także dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się, do jutra. Nara!